No, witam Ciebie serdecznie, mój drogi widzu. Chciałbym Ci dzisiaj, w dzisiejszym dniu życzyć miłego dnia, pozytywnej energii na dzień dzisiejszy. Miło mi, że jesteś moim widzem i oglądasz moje filmy. Chciałbym Ci też podziękować za to, że jesteś wśród moich znajomych i przyjaciół. Życzę Ci wszystkiego dobrego, oby ten dzień był dla Ciebie pozytywny. Dużo uśmiechu na twarzy, pomimo sytuacji, jaka nas otacza, że żyjemy w trudnych czasach, oby te trudne czasy, ten trudny czas był dla nas czasem refleksji i pomyślności, żebyśmy pomyśleli o bliskich naszych znajomych, rodzinie, przyjaciołach i o samych sobie, bo nasze zdrowie jest ważniejsze. Chciałbym też po prostu podziękować tak z głębi serduszka. Dziękuję Tobie, mój drogi widzu, że oglądasz moje filmy, za to, że komentujesz, lajkujesz, za to, że jesteś gdzieś tam daleko za granicą, czy na południu Polski, czy gdziekolwiek, ale ważne, mój drogi, moja droga, że jesteś myślami ze mną, pomimo tego, że się nie znamy, ale wiem, że oglądasz te moje filmy. Czasami mogą te filmy się nie spodobać, ale wiem, że te filmy się, no, niektórym podobają, ale to mniejsza o to. Także dziękuję Ci za wsparcie, które dajesz, za pozytywne myślenie, za to, że akceptujesz mnie takim, jakim jesteś, takim, jakim jestem, pomimo, że mnie nie znasz. A znasz mnie z opowieści innych osób, z filmów na YouTubie, także dziękuję Ci. Pozdrawiam. Zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, no i oczywiście zostaw subskrypcję, jeżeli ten filmik Ci się spodoba, bo to nie wszystko. W tym filmie dzisiaj będziecie spędzać dzień ze mną. Także zapraszam, wyczekujcie dzisiejszego vloga. Trzymajcie się. No siemaneczko, moi drodzy widzowie, właśnie jestem sobie w lesie, na spacerku oto z tą piękną psiną. Także możecie sobie podziwiać tą piękną psinę. A teraz, moi drodzy, idziemy sobie pogadać na wszelakie tematy, moi drodzy. A na jakie tematy będziemy rozprawiać, to się dowiecie, moi drodzy, już w dzisiejszym odcinku. Mianowicie, moi drodzy, rezygnuję z TikToka na jakiś czas, to już wiecie, na TikToku, ale też, moi drodzy, rezygnuję z prowadzenia audycji na radiu internetowym, bo powiem szczerze, że prowadzenie audycji na radiu internetowym to nie jest to, co ja bym chciał robić w wolnym czasie, pomimo tego, że mam tego czasu trochę zbyt dużo wolnego, bo Sprawy się skomplikowały z moją pracą, dlatego w tym tygodniu wlecą parę filmików wleci, ale no cóż, moi drodzy, nie ma co się tym zamartwiać. Dobra. Nie ma co się tym zamartwiać. Jak wiecie, jestem osobą niepełnosprawną i pracę, którą powinienem mieć, powinna być dostosowana dla osób z niepełnosprawnością z orzeczeniem. Także, moi drodzy, szukam takiej pracy. Właśnie byłem w CIS-ie w Gdyni dowiedzieć się, czy mnie przyjmą z powrotem, bo byłem w CIS-ie w Gdyni, w Centrum Integracji Społecznej. No powiedzieli, że mnie nie przyjmą, ponieważ nie mają miejsc, tak? Dzisiaj byłem konkretnie umówić się na wizytę z moją panią doradczynią, taką zawodową, żeby porozmawiać, żeby wypełnić dokumenty. Na środę jestem umówiony, mam zadzwonić. Ale czy, powiem szczerze, czy w CIS-ie znajdę pracę, nie wiem. Ale wiem na pewno, że w CIS-ie, w Centrum Integracji Społecznej mi pomogą. I powiem szczerze, wolę iść do tego Centrum Integracji Społecznej w CIS-ie, czyli CIS, niż kurde siedzieć w domu i po prostu zamartwiać się tym, że na przykład nie mam na przyjemności swoje prywatne, ale też powiem szczerze, mam przyjaciół, którzy mnie zmotywowali, że pomimo tego, że straciłem pracę, motywują mnie do tego, żeby po prostu iść tam, do tej instytucji, żeby po prostu mieć stały, tak zwany stały dochód i mieć jak się utrzymać, tak? Także, moi drodzy, to jest priorytetem w moim życiu, a nie zamartwiać się na różne sposoby, o, że mi się nie uda i tak dalej. Co prawda, trzeba po prostu zmienić nastawienie do życia i być zmotywowanym w życiu, a nie tylko narzekać, że jest źle i tym podobne. Bo powiem szczerze, że narzekanie na to, jaki los jest zły i tym podobne, to jest po prostu mega uciążliwe dla rodziny, dla znajomych, dla przyjaciół, w ogóle dla otoczenia. Bo powiem szczerze, że no niestety, narzekanie w moim mniemaniu, ja narzekałem tak, aż do chwili, której mną wstrząsnęli, czyli chciałbym podziękować Ani, Takiej mojej przyjaciółce, siostrze Ani, Agnieszce, no i innym osobom. Już nie będę wymieniał, o kogo chodzi, bo pewne osoby już wiedzą, o kogo chodzi. Dlatego, moi drodzy, taki vlog pogadankowy w lesie. Bo jak wiecie, jestem w lesie i postanowiłem sobie ponagrywać trochę. I chciałbym też powiedzieć, że no niestety na radiu internetowym nie będę grał, bo to nie dla mnie, tak? Niby mam ten głos radiowca i tym podobne, no ale nie chcę. Nie chcę po prostu, bo to mi zabiera czas, a ja wolę ten czas spędzić z przyjaciółmi w świecie realnym. Ponagrywać filmiki na YouTubie, vlogi ponagrywać, powrzucać filmiki. Może i śmieszne filmiki z kotami wrzucę, zobaczymy, pożyjemy. Wiem, dawno moich kotów nie było na YouTubie i chciałbym też podziękować Nikoli za to, że mnie wspiera. Pomimo tego, że nasza przyjaźń jest internetowa, to powiem szczerze, że obcy ludzie wspierają najbardziej niż rodzina, niż po prostu toksyczni ludzie. Bo toksyczni ludzie to normalnie są, po prostu powiem tak, nie są nic warci. Przekonałem się o tym, że toksyczni ludzie nie są nic warci. No ale cóż. I jeszcze chciałbym pozdrowić Weronikę, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. I chciałbym powiedzieć, cieszę się, moi drodzy, że pomimo niepełnosprawności, jaką ja mam, to cieszę się, że chodzę, funkcjonuję jako prawie normalny, zdrowy człowiek, bo mam niepełnosprawność na pograniczu, ale cieszy mnie to, że mogę mówić do was, rozmawiać z wami, no, spotkać się z osobami, kurde, które mnie akceptują takim, jakim jestem, bo są osoby, które mnie nie akceptują, już się o tym przekonałem, no ale to, moi drodzy, nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeżeli ktoś się w moim towarzystwie dobrze czuje i ja się w tej osoby towarzystwie też dobrze czuję, to jest fajnie, elegancko, nie ma co narzekać. Chciałbym też podziękować tutaj paniom z Sopotu, pani Barbarze, która też mnie wspiera, bo to jest moja pani terapeutka z Sopotu. Także tutaj podziękuję tu osobiście. I co jeszcze mogę rzec i powiedzieć? Że skończyłem z narzekaniem, jaki to ja jestem biedny i tak dalej, że nie mam znajomych i przyjaciół. Mam znajomych i przyjaciół, tylko po prostu Miałem klapki na oczach i byłem zaślepiony tymi osobami, które tak naprawdę mi szkodziły, były dla mnie chamskie, wredne, nie akceptowały mnie. Tutaj też chciałbym podziękować mojej cioci, mojemu wujkowi, takim moim przyjaciołom, na których mówię wujek, ciocia, także chciałbym tutaj podziękować tym dwóm osobom. No i cóż, to jeszcze chciałbym powiedzieć, że tak, ostatnio miałem ciężki dzień, bo nie brałem leków i byłem trochę mega zdołowany. Jezu, Sonia! No dobra, idziemy. Sonia, idź. Chodź, chodź Sonia. Może mnie pod słońce nie widać, ale już się zaraz schowam. No Jezu, dobra. Także idź Sonia, kurde. No. Także moi drodzy, tutaj bym chciał powiedzieć, że no niestety byłem trochę załamany, ponieważ gdyż iż no, nie brałem leków, bo stwierdziłem, po co te leki brać, jak i tak te leki nie mają poprawy, a jednak te, powiem szczerze, że te leki, powiem szczerze, że te mają leki poprawę, tak? I one działają. Teraz, jak widzicie, jestem w formie, bo od jakiegoś czasu, od 2 dni biorę leki. I tak powiem szczerze, że bez leków jest trochę chujowo. Źle się czułem po tych lekach, ale teraz, moi drodzy, jak leki biorę, no to jest poprawa. Mam lepsze samopoczucie psychiczne, fizyczne, czuję się dobrze, ale to też, moi drodzy, motywuje mnie do tego, iż po prostu mam dla kogo żyć. Mam mamę, mam tatę, znaczy ojczyma, na których mogę polegać, na tych rodzicach mogę polegać, na mamie i ojczymie mogę polegać, a na moim ojcu średnio. Także tutaj bym powiedział, że jak to mówią, trzeba rozmawiać z bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi, ale też nie można wszystkiego mówić. Także moi drodzy, to by było na tyle w tymże dzisiejszym vlogu. Tak pogadanka taka szczera. I co ja mogę powiedzieć? Dziękuję, że jestem na grupie takiej psychologiczno-terapeutycznej na Facebooku i ci ludzie pomogli mi wstać na nogi. Dziękuję tym osobom, które mnie wspierają. Pomimo tego, że mnie nie znają, tylko znają mnie z Facebooka i z tego, co umieszczam na Facebooku. Chciałbym też podziękować koleżankom tutaj poznanym w pewnym sklepie, już nie będę mówił w jakim. Chciałbym też podziękować tutaj Oliwii, Agnieszce, drugiej Agnieszce, no i tam pozostałym osobom, które mnie poznały i ja je poznałem, także dziękuję tym osobom za to, że są i wspierają mnie, pomimo tego, że nie mają zbytnio czasu na rozmowy, ale zawsze znajdą ten czas. Także dziękuję, moi drodzy, to taka krótka, szczera pogadanka o życiu misiowatego i o relacjach międzyludzkich. Także jeżeli wam się ten filmik spodobał, to wiecie, co robić. Pozdrawiam również Agatę, jej mamę, jej babcię i pozostałych członków rodziny, wszystkich przyjaciół. Pozdrawiam również, kogo pozdrowić? To już wiecie, wszystkich pozdrawiam, no bez wyjątku. Każdego człowieka na całym świecie mogę pozdrowić, także trzymajcie się, pamiętajcie, relacja międzyludzka jest ważna, bez wyjątku. Na razie, cześć, pozdro!